Jesteśmy w mojej kuchni, jednak gotować dzisiaj nie będziemy. Przeprowadzę Was przez proces zamawiania naszego cateringu przez internet. Pokażę Wam również naszą nowość, czyli jak zmieniać menu w dietach standard, codzienna, wege i niskowęglowodanowa. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek Zamawianie w SuViBox. Zgodnie z zapowiedzią pokażę Wam teraz, że w łatwy i prosty sposób można zamówić nasze pudełka przez stronę internetową i przede wszystkim wybierać rodzaje posiłków. Przede wszystkim wchodzimy na stronę suvibox kropka p l. W prawym górnym rogu mamy taką opcję jak panel klienta. Klikamy na niego. Następnie w nowym oknie pojawi nam się logowanie. Więc wprowadzamy sobie adres mailowy i hasło. Klikamy zaloguj i przechodzimy do kolejnego okna, w którym to będziemy mogli stworzyć nowe zamówienie. Ta opcja również jest w prawym górnym rogu. Następnie w kolejnym oknie pojawią nam się szczegóły diety. Wybieramy sobie z listy rozwijalnej rodzaj diety i w tym przypadku wybierzemy sobie dietę standard. Następnie wybieramy wariant, czyli czy chcemy trzy posiłki, pięć posiłków i przede wszystkim czy chcemy w zwykłych pudełkach, czy pro-eko, czyli tych ekologicznych, biodegradowalnych, o których już opowiadaliśmy w jednym z odcinków. Ostatnia opcja to kaloryczność i my wybierzemy sobie dwa tysiące. Następnie czas dostawy, jak i ilość dni. Wybierzemy sobie na razie jeden. Ustalamy też datę. Ustawimy sobie dwudziestego piątego stycznia. Wprowadzamy poniżej adres dostawy i w pozostałych danych możecie też wpisać uwagi dla nas. Następnie po prawej stronie będzie opcja dodaj do koszyka. Tam też macie informację, ile mamy do zapłaty. Jest takie podsumowanie, ile wychodzi za dzień, liczba zestawów, ilość dni. W kolejnym oknie pojawia nam się koszyk, czyli takie podsumowanie, jaki rodzaj diety wybraliśmy, w jakim wariancie, jaka będzie kwota zamówienia. Po prawej stronie mamy jeszcze trzy zgody do wyboru. Czy chcemy otrzymywać informacje dotyczące o różnych nowości i akcji promocyjnych, czy wyrażamy zgodę na kontakt i otrzymywanie wiadomości marketingowych. I do tego Was zachęcam, ponieważ czasami możecie dostać jakiś rabat albo jakąś ciekawą informację. No i ostatnie, czy akceptujemy regulamin i politykę prywatności, które trzeba już zaznaczyć. Składamy zamówienie, przechodzimy do płatności online.
W kolejnej opcji pojawia nam się właśnie płatność online. Możemy tutaj wybrać, czy chcemy zapłacić blikiem, czy przelewem standardowym, czy przez kartę płatniczą. Także to jest taka standardowa opcja, o której doskonale już wiecie, więc to nam na razie wystarczy. A ja zapraszam Was do kolejnej części, gdzie pokażę Wam, w jaki sposób wybierać różnego rodzaju posiłki z danej diety. Moi drodzy, przejdźmy do kolejnej części. Teraz będziemy wybierać posiłki do naszej diety. W tym celu wchodzimy w panel klienta. Jesteśmy już zalogowani, także ten etap możemy sobie pominąć. Na stronie głównej pojawi nam się informacja, jaki rodzaj diety wybraliśmy, w tym przypadku standard, pięć posiłków, oczywiście pro-eko. Adres najbliższej dostawy oraz koszt zamówienia. Poniżej pojawia nam się kalendarz z informacją, od kiedy możemy spodziewać się naszych ulubionych posiłków. To, co jest szalenie istotne, to prawa strona ekranu, ponieważ tam mamy menu. Jeśli klawiszem myszy najedziemy sobie na, w tym przypadku, roladę z łososiem, to pojawi nam się informacja, ile dokładnie kalorii ma ten posiłek. Też będziemy wiedzieć, ile przyjmiemy białek, tłuszczów, węglowodanów, błonnika, czy na przykład soli. Ostatnia ważna rzecz w tej tabelce to alergeny. Jeśli ktoś z jakiegoś powodu nie może przyjmować pewnych produktów, to tutaj też ta informacja będzie zawarta. Po prawo mamy opcję Zmień. Wchodzimy w nią. Poniżej będziemy mieli do wyboru inne posiłki, które możemy sobie podmienić. W tym przypadku y, możemy na przykład roladę z łososiem wymienić na przykład z diety codziennej na bułkę z kajzerką, jajecznicą, pomidorami i serem, yy, na omlet kokosowy albo na przykład na sałatkę ze świeżych warzyw z wegańskim omletem. Wybierzmy sobie jednak omlet kokosowy. I ostatni ważny element na dzisiaj to po tej zmianie w prawym górnym rogu powinna wyświetlić Wam się zielona informacja: pomyślnie zmieniono posiłek. Będziecie mieli pewność, że Wasze menu uległo zmianie i możecie spokojnie czekać na nowe posiłki. Także dziękuję serdecznie i do zobaczenia. Cześć! Facebook, YouTube, Instagram. Obserwujcie nas na tych social media, aby być z nami na bieżąco. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!